No i bez falstartu.
Ale Devers ładnie ruszyła.
Devers.
Znakomicie. I chyba biegnie po drugi złoty medal.
Gail Devers, ona będzie najszybsza, czy wytrzyma? Gail Devers będzie pierwsza tylko, aby wytrzymała i właśnie w złym momencie to powiedziałem.
Aj, ależ pech!
To samo było niestety i w eliminacjach, i w półfinale. Ostatni płotek bywał dla niej nie do przejścia. Coś niesamowitego. Z taką przewagą prowadzić. No i za chwilę zobaczymy, jak to się wszystko skończyło. No mówi, nic się nie stało, tak bywa w sporcie. Ona oczywiście ma już pewną satysfakcję z tego zwycięstwa. Poszła wspaniale po starcie. Bardzo dobrze wystartowała też obok niej Linda Tolbert. Została Lavonna Martin. Nisko tutaj szła, drobiąc wprawdzie między płotkami, ale wydawało się, że jeszcze ten rytm zachowa.
Na razie
Teraz coraz bardziej musiała skracać ostatni krok. Do tego momentu jeszcze było dobrze. Poszła wysoko nad płotkiem i ten ostatni za nisko. Za nisko i wygrywa niespodziewanie chyba. Za moment zobaczymy.
Greczynka. To jest sensacja.
Greczynka to jest sensacja.
Prawdziwa sensacja.
To jest absolutna sensacja.
Wszyscy zapatrzyli się, my też troszkę.
Patolidou.
Devers, ale to jest absolutna sensacja.
To przypomina te słynne wyczyny z Aten w rzucie oszczepem Greczynek. Ale
Amerykanki jakby zapatrzyły się na Devers. Lavonna Tol.
pięćdziesiąt, ale przede wszystkim ten nieprawdopodobny pech. Gail Devers, jaka szkoda.
O, a Donkowa na trzecim miejscu minimalnie przegrała srebrny medal. O jedną setną sekundy z Lavonną Martin.